Projekt Poprawa funkcjonowania komunikacji miejskiej w Toruniu Beat City 2 jest współfinansowany ze środków Funduszu Spójności w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko na lata 2014-2020. W ramach projektu Poprawa funkcjonowania komunikacji miejskiej w Toruniu Beat City 2 zmodernizowano torowisko wraz z siecią trakcyjną w ulicy Bydgoskiej o łącznej długości 2,5 tysiąca metrów toru pojedynczego, torowisko tramwajowe wraz z siecią trakcyjną na trasie linii nr 1 i 5 od Placu Daszyńskiego do ulicy Ślaskiego o łącznej długości ponad 3000 metrów toru pojedynczego oraz torowisko tramwajowe wraz z siecią trakcyjną na trasie linii nr 2 na odcinku od Placu Niepodległości do ulicy Reja z budową odwodnienia torowiska o łącznej długości 2,5 tysiąca metrów toru pojedynczego. Modernizacja torowiska tramwajowego w ciągu ulicy Warneńczyka, Księdza Gogi i Kościuszki za przejazd drogowo-torowy w ulicy Kościuszki będzie już czwartym i zarazem ostatnim z pakietu współfinansowanego ze środków Funduszu Spójności w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko 2014-2020. W związku z pracami, które rozpoczną się 30 lipca, będzie także obowiązywała nowa tymczasowa organizacja ruchu.
Zostanie zamknięta całkowicie jezdnia wschodnia, a ruch będzie się odbywał po jezdni zachodniej niejako dwukierunkowy. Przejazd za rondem biskupa Chrapka będzie umożliwiony przez właśnie ten przejazd tymczasowy przez torowisko, który będzie sterowany sygnalizacją świetlną ze względu na to, że będzie utrzymany ruch tramwajowy. Następnie zostaną wyłączone sygnalizacje w rejonie skrzyżowania z Grudziądzką i Podgórną. Tam zostaną wybudowane dwa tymczasowe ronda, tak aby ten ruch maksymalnie usprawnić. Po wdrożeniu tej organizacji ruchu rozpoczniemy rozbiórki na jezdni zachodniej, tak żeby umożliwić pracę sieciowcom, czyli przebudowa nowego odwodnienia, przebudowa wodociągu, magistrali wodociągowej, przebudowa sieci teletechnicznej, elektrycznej oraz gazowej.